Hej, dzisiaj podsumujemy czytelniczo dwa tysiące piętnasty rok. Było to czterdzieści siedem książek z tych pięćdziesięciu dwóch moich wymarzonych. Jeszcze się rąbnęłam przy obliczeniach na Instagramie, gdzie wyliczałam wszystkie. Ale to odkryłam to dopiero licząc tutaj. Wszystkie mam wypisane na kartce i mam nadzieję, że się nigdzie nie pomylę i w nazwiskach, i w czytaniu tych wszystkich tytułów. Pierwszą serią, którą zakończyłam, to jest y, seria Lauren Oliver, Delirium, Pandemonium i Requiem. Ja nie wiem, jak to się czyta. Requiem. Przejdźmy dalej. Kolejną serią, którą zakończyłam, chociaż zaczęłam w roku poprzednim, to była seria Rywalki Kiery Cass. I w tym roku przeczytałam Elitę, Jedyną oraz Książę i Gwardzista jako dodatek. Oraz tak jakby kolejną część, czyli Następczyni. Jeszcze im brakuje jednej. Następnie przeczytałam serię polskiej autorki Katarzyny Bereniki Miszczuk, czyli Ja Diablica, Ja Anielica i Ja Potępiona. I aby przypomnieć sobie te czasy, kiedy byłam młoda, to tak, nie było dawno, czyli Pamiętnik księżniczki od pierwszego do dziesiątego tomu oraz pięć i pół i siedem i pół. I nie, pięć i pół, cztery i pół. Oraz przeczytałam ponownie serię Marilu, czyli Rebeliant, Wybraniec i Patriota. Do tego wszystkiego przeczytałam także książkę PewDiePie'a, która się nazywa Ta książka Cię kocha, czyli zbiór ilustracji z różnymi dziwnymi napisami. Można powiedzieć, że bardziej ją przeglądałam niż przeczytałam. To znaczy przeczytałam w każdą stronę bardzo dokładnie i obejrzałam każdą stronę bardzo dokładnie, ale wiecie. Do tego wszystkiego przeczytałam y, trzy książki, które były na moje studia, czyli na pedagogikę, czyli Historia wychowania oraz dwanaście zasad skutecznej edukacji y, Przemysława Bąbla i y, Marzeny Wiśniak. dwanaście zasad skutecznej edukacji jest bardzo fajną lekturą, powiem szczerze. Do tego wszystkiego przeczytałam jeszcze Deklaracja Gemmy O'Malley, Więzień labiryntu James Dashner, Wielki błękit Weronika Rossi, Aprilyn Pike Uprowadzona, Zakon Mimów Samantha Shannon, Królestwo Czarnego Łabędzia Lee Carroll, Girl Online Zoe Sugg, Testy Joel Charbonneau, może tak się czyta, Vintage Sklep Rzeczy Zapomnianych Suzanne Gloss, Malfetto Mroczne Piętno Marilu, Zbrodnie w rozmiarze X L, czyli pierwszy tom y, Tajemnic Heather Wells.
autorstwa Meg Cabot. Ponownie Megan, przewodnik po chłopcach, Kate Brian. DUFF, ta brzydka i gruba, Kody Keplinger. Córka zjadaczki grzechów, Melinda Salisbury. Lodowy ogień, Kai Meyer. Tajemny ogień C J Doherty i Kariny Rosenfeld. Niezauważalna, Marcus Sedgwick oraz Wybrańcy Christine Cashel. Czyli czterdzieści siedem książek w ciągu roku. sześć serii zakończonych, dokończyć serii trzeba osiem. Kilka na studia, całe trzy. Jak się temu przyglądam, to wszystko jest monotematyczne. No cóż. Teraz pytanie do Was. Co Wy przeczytaliście w dwa tysiące piętnastym roku, co możecie polecić? Na co polujecie już w dwa tysiące szesnastym? Ja mam kilka już propozycji, co mogę przeczytać. I mam, mam nadzieję, że się podzielicie swoimi propozycjami, co będziecie czytać w dwa tysiące szesnastym. A teraz dziękuję Wam serdecznie i na razie. Pa!